Z Olą w Piggy, taką inną.
Siemano, z tej strony Ola. A, a, tak, i ze mną jest Mati.
A tak.
Jakoś razem nagrywamy. I tu za drzwiami mamy parkour. Ja tu sobie tak przechodzę na łatwości.
Tak i no to jest to jest już easy.
Ła!
Zostawcie u mnie łapeczkę w górę i u Oli też, tak.
U mnie też. I subskrypcje. Jeśli dobijecie dziesięć subskrypcji, zgrywam y, grę niespodziankę.
O. Tak. Nie musisz iść po ten czerwony, bo już mam.
Wiem.
Bum.
Y,
Wow, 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 o! Nadziałem się na to, kurde. Pyk, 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 pyk.
ła.
A ty już tam byłaś? Ja.
Ja w ogóle sprawdzę, czy na pewno... Dobra, mam włączone nagrywanie.
Dobra.
Myślałam, że mam wyłączone.
Mam zielony. Zielony już jest niepotrzebny. Wow, wow, wow. Podłoga to lawa challenge.
U!
Podłoga to lawa challenge. Hop.
I ogólnie to...
Oh, god. Wow, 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 wow.
Ym, jeśli chcecie dołączyć do nas, to rzadko nas możecie spotkać.
O, piwnica. No, bo my tylko czasem gramy.
No, razem. W sumie często razem gramy, tylko...
No, trochę.
Ym,
Czasem jak nie mamy po prostu czasu, no to już nie gramy.
no.
Mam niebieski.
Wtedy sobie oglądamy albo robimy filmiki.
Tak.
Ja w ogóle dzisiaj stworzyłam swój kanał.
Wow. No.
Ym, I zapraszam, i zapraszam na nasz kanał, na Mateusza i na mój kanał.
Mam młot. O nie!
Bardzo fajne są odcinki.
Mhm. Tu trzeba ten, ten klucz.
Dwa chyba... Ile mamy razem, Mati?
Ale co?
Odcinków.
Nie wiem.
U.
Ojeju.
Ja nie mogę.
Hop, hop.
Ja tu se łatwiej po ławeczce.
Wow.
I w ogóle zwykle to mat.
Ja w piwnicy cały czas jestem. Dobra, wyszłem z piwnicy.
Ja leżę. Leżę jak trup.
Hop, a, a nim nie jesteś?
Dobra. W ogóle
Hop.
cyjan klucz jest potrzebny.
Hop. Ja już mam.
Masz cyjan? Cyjan?
Idę.
Na górę tylko uważajmy na tą lampę.
Zabiła mnie ta lampa, no nie, za zapomniałem o niej.
Tu lampa zabija, więc pamiętajcie, jak idziecie tu, uważajcie na lampę. U!
Lampy za w ogóle zabijają.
No nie.
Wszystkie.
Mhm.
Znaczy, dobra, niektóre.
Idealnie się nadziałam, no nie?
Bum.
Leżę jak trup. Dobra, wstaję. Lecę do Mateusza.
Bum. Oj, co jest? Nawet nie dotknąłem.
Ha!
Czy ty już zginęłaś?
Tak. I to ile?
Hopa, hopa, hopa.
E, jeśli ktoś, to może powiedzieć w komentarzach, ile razy ja zginęłam.
Wow.
I Mati.
Tak. To będzie miliard.
Ja tyle razy ginę.
Wow.
Jeśli ktoś umie liczyć do stu, to można liczyć.
O nie!
Uuu.
Hello.
Lecę tak jak ty po ławeczce, tu. Ej, dobrze, że kiedy nie giniemy, nie musimy robić tego wszystkiego od nowa.
No.
Mamy, tylko brakuje nam... A w ogóle y, Mati mówił, że tej mapki się nie da przejść, bo nie ma tego szarego klucza.
Hmm. W ogóle nie masz jakiego szarego?
No, chyba tak mówię. No tego do wyjścia.
Czyli białego.
No.
Chyba jest. Ja mówiłam, że chyba jest tam na górze.
<gasps> Ja w piwnicy. A w ogóle masz cyjan klucz?
Już jesteś w piwnicy?
Masz cyjan klucz?
Nie. Bo właśnie po niego idę, bo cały czas zginę.
Ja mam! Tylko zginę na bank. No, nie, zginęłam.
Hello!
Zginęłam, więc...
Jest!
Le, więc le...
A bo tam też była lampa, dobra. Mm, o ja. Bum, bum, bum. To jest... Tu jeszcze nigdy nie zginąłem.
Tam ja wiele razy, bo przechodziłam inną stroną. To jest rodzinka świnki Pepy. Ta se je loda, ta se je loda. Ten, ten se je loda.
Czekaj, bo tu jest...
Siema.
Dobra.
W ogóle Mati nie zobaczył, że to jest Piggy.
Deska. No nie, wcześniej nie, za, nie zauważyłem.
Ja na początku zauważyłam i Mati... A to co? Co to ma być?
Zrobiłem deskę.
Ej, w ogóle...
Tylko to jest ten przerypany skok. Jak mogę otworzyć te drzwi? Dobra, przerypany skok! Jest!
Dobrze, że tu... Ej, bo właśnie jeden taki guziczek yy, otwiera Piggy jeden wyjście, a jeden coś in, jeszcze innego.
Chyba.
No, chyba. U.
Ja tak myślę.
Bo Piggy jest z tymi laserami, to coś podejrzane jest.
Tu potrzeba wręcz. Wiem, gdzie jest wręcz. W piwnicy.
Ja idę na górę.
O nie, zginął.
To ja nie przejdę na zamen. Widzowie.
Mm.
Przeszłam!
Super. Ale wiesz, że tam nic nie ma do roboty? Chyba że możesz otworzyć ten klucz.
Nie ma żadnego klucza.
Co był na samym po początku.
Co jak na samym początku?
Znaczy nie. U ciebie. Yy. Nie. Nie było. Tu są otwarte drzwi. Tylko ja ich coś nie mogłem otworzyć.
Też nie da się.
O, ej, nie, to to pudło.
Kurde, zginęłam.
Nic nie ma.
W ogóle zamykajcie po sobie drzwi.
Nie będę. Mam wręcz. Bo tu wiem, że jest tak. Ojej, to będzie daleka droga, żeby tam się dostać.
Kurde, zginęłam.
Nie.
O! Wiecie, jaki to jest stres mieć wszystko, a zaraz...
U!
Uh!
No. Najgorsze jest to, jeśli Mateusza teoria jest prawdziwa, że te guziki, nie? No to jest po prostu i pigi kliknie ma
Oła, zginąłem!
<laughs> od lampy.
Nawet nie wiem od czego. No.
Od lampy Aladyna. Widzę cię! Czemu zeszłeś na dół?
No bo muszę iść po wręcz.
A. I znowu zginąłem.
A co ty myślałaś? Wow. Co?
Idę na dół. Zwiedzać.
Na, Ola, przy, e, przy wyjściu, znaczy tam na dwór, jest młotek. Jak chcesz, możesz go wziąć. Ja chyba go wezmę.
Uuuu.
Szakalamba.
W ogóle wy oglądacie to z dwóch perspektyw, Mateusza i mój.
Może.
No.
Bo mam...
Jeśli macie brata lub siostrę ym, i chcecie to razem sobie oglądać, no właśnie, to możecie włączyć nasze odcinki i oglądać sobie razem z mojej i Mateusza perspektywy.
Lub ktoś. Hej. O, ja się stresuję. No nie, jak ja zginąłem?
Nie wiem. Hop, hop,
Hop, hop.
hop.
Auć.
Się dotknęłam. Czemu mnie to nie zabiło?
Nie, chodź na inną grę, bo tego się nie da przejść.
Okej, to ym, jaką grę gramy?
<laughs> A jaką polecasz?
Ym, w ogóle y, w moim wydaniu nie było tego. Blo, Blosburg.
Mm.
Bloc, Bu,
Nie Bloc, tylko Bloxburg.
Bloxburg.
Hmm, ja mam jeden pomysł.
Jaki? Ja chcę Bloxburg.
Żeby zagrać by te zombiaki. To było fajne, pamiętasz?
Mm, nie, w to.
Dalej.
Mm, mm.
No, Olka, no proszę.
Nie, nie, nie.
Proszę. Mm.
Tego Hagiego Hagiego.
Mm. Dobra.
To ty na moją głowę.
Okej.
Bo nas Hagi gonić. Mało.
Ej, Zuzia gra. Co to jest?
Jak jest.
<laughs> Za dużo gra. A ty w nic nie grasz, nawet w Robloxa nie grasz.
Zrób. Co to Dodge jest?
A!
Chwila, który?
Czekaj, co ty tam robisz?
Ostatni.
Ech.
Jakiś aksolotl jest drugi. Jakiś typ jest pierwszy. Czekaj, tu trzy, tam cztery, tam dwóch na dwóch.
Musimy iść na dwóch. Dobra, dwóch. Ech.
Ale czekaj, <laughs> bo są dwa na dwa.
Ile tu osób chce do... E, czemu ten gość jest bez koszulki, bez włosów?
Wiem.
Dawaj.
Jestem.
Z nimi?
E, e,
E, czekaj, czy to jest na dwóch osób? Tak. E, o, zniknęli.
e, o, tam ci już poszli. A to kto?
E, to Michał.
Czy to Michał? O, Michał nie może z nami dołączyć, ale biedak. A tam kto?
E, e. Oni mówią Benere.
Bererik, Benerik, de...
Bnere! Bnere.
Ogólnie chciałam nagrać wam piosenkę za dwadzieścia subów, ale jednak nie gram, nie zagram.
Oj, oj, oj.
Ale może.
A!
What? Już nas przeniosło.
Już chapter jeden. Ciekawe, czy będzie chapter drugi.
Poppy Playtime? Prawdziwy?
Nie, tutaj.
A.
Bo jak jest chapter jeden, no to powinna być też gra o chapter dwa.
No, bo Poppy Playtime był, będzie. Chapter dwa.
No wiem, że Poppy będzie.
A dlaczego?
<laughs> Coś tu mówią. Dobra.
Ym...
Boom.
No coś to trzeba też patrzeć jeszcze na czas, no nie?
Until done.
Jak będzie dobra, lecimy z tą grą w ogóle.
Tak, jeszcze chwilka.
To jest mega. Czemu, Mati, ty się z drugiej strony mi zrespiłeś?
Oh.
A gdzie my jesteśmy?
Hello!
Ej, czemu nie możemy powiększyć kamery? Jaki był kod?
Nie pamiętam.
Idziemy po kod.
Ja mam kluczyk.
To chodź, otworzymy te drzwi. My myśleliśmy potem, że tu, ale to trzeba tu. Ja lecę po łom.
Ja też. Dobra.
Ja mam łom.
Ja też.
<laughs> Wyważę!
Dobra, super.
Ważyłam. Lecimy, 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 lecimy.
Bum, bum. O Jezus. E, ja już napiszę tutaj. sześć, pięć, siedem, trzy. Nie, bo to było... Pamiętaj, Ola, zamiast siódemki jest jeden. I tu jest... A, remove.
Napisałeś na czacie?
Aha. Tylko zamiast siódemki jest jeden.
Okej, to będzie
Dobra, ja już to wszystko... Ola, szybko wpiszę.
sześć,
Dobra, już to wszystko wpiszę.
sześć, pięć, jeden, trzy. Trzy.
Dobra. O, mamy rękę.
Ręka gadżeta. A gdzie jest ta ręka? A, a masz. A ja?
Tu jest ręka. Już masz.
A masz!
<laughs> Nie bij mnie.
A masz!
Tu coś powinno... Ej, mamy... A, dobra.
A masz!
Co teraz? A, wiem! Chodź.
Dobra, idę. Jest ręka Hagiego Łagiego.
Tutaj. O nie, tutaj.
Czat wyłączymy.
Hop.
Adrenalina.
Napełnia się.
To trochę jak prawdziwy, tylko powinien być kolorem. I to jest ten Huggy Wuggy.
Dobra. Ładny.
I on w ogóle nie znika.
A idę zgasić światło.
Ja będę go pilnowała.
Zgasiłem światełko. Z ryja ci tam wypada.
Ej, ja mam siedem robuxów, a racerka jest za ile?
Za pięćdziesiąt coś.
O nie. Za pięćdziesiąt złotych. To słabo. To bym kupiła, kiedy by było za pięć, za dwa.
Jest locked. On ma tam kluczyk, ja go biorę.
Te Huggy...
Bum, mam kluczyk.
To idź. Ja go walę w twarz.
Ale tutaj nie, tu jest locked.
Masz, a masz, a masz.
Tu już byliśmy. Nie wal go.
<laughs> Walę.
Olka. Chodź tu.
Boję się, że Huggy wtedy wyjdzie.
Ej, nie mam. Ja nie mam tego. Ej, ja nie mam tego klucza. Gdzieś go odblokowałem. Tu?
Ja mam już klucz.
Tak, tutaj, tutaj, Ola.
Też mam go.
O nie. O nie.
Dawaj, dawaj, ręko gadżeta.
Um. Be right back. Oh, it's a night.
A masz.
Czekaj, mam.
A masz, lampo.
Um. Be,
A Huggy Wuggy nie zniknął?
Możesz sobie zobaczyć.
Nie zniknął. Czekam, aż wyjdzie.
Ale czemu tu się od razu jakby przepatrzeć na tą rękę? A, tu już nas jakby nie stać na prąd. Tu też nas nie stać już na prąd.
Skąd?
Gdzie nas stać na prąd? Czekaj, a ja nie zrobiłem o tak?
Odcięła się.
Zbyt duże ciśnienie. To jest najtrudniejszy level.
Idę... Ej, zgubiłam się. Dobra, już mam wyjście, wychodzę i zaraz zobaczę, czy Huggy zniknął. Nie zniknął! Stoi! Stoi jak byk.
A jak stąd weźmiemy?
Nati tam kombinuje, a patrzę na Huggy'ego.
Hop, hop.
W ogóle fajnie to widać, kiedy macie, na przykład kiedy macie dwa telefony. Albo tablety, komputery, coś jeszcze. Oprócz telefonu.
I odciągnęło mi się!
Yy, albo telewizor.
Hmm.
Co chcecie tam? Co, a czym jest YouTube? To możecie wło- włączyć z telefonu.
Dobra, ale my już będziemy kończyć.
No bo nie wiem, co dalej zrobić, tak jak wcześniej. A masz.
Tak, a już za dużo film trwa, więc papa, na razie, trzymajcie się, nara!
Nara! Trzymajcie się. Para!